Co ty tak?
Tam na spójni właśnie każdy jak poszedłem, to mówią, o, przyszedł ten Bułas. Ja mówię, a co wy tak niby kurwa?
Ale on ze mną grał i on się ze mnie śmiał podczas gry, że on jest lepszy, rozumiesz?
I to już jest frajerstwo.
Nie frajer już. A jak wygrałem z nim raz seta, to wiesz, chciał mi wmówić, że ja nie wygrałem.
Ale to to już jest poniżej pewnej godności, oszukiwanie na seta.
A, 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 a ja wtedy się poczułem, jakbym z okruchem grał, rozumiesz?
O, to, to, to był specjalista.
To był ten level, no nie? Przestawiał ci osiem sześć, siedem dziewięć, byle był jego serwis na koniec, żeby wygrał, no nie?
No, kibicujemy.
Ja dziś, ja dziś se zapas od Janka kupiłem. Chyba.
O ile?
Część mi po dwa pięćdziesiąt sprzedał, a część po trzy pięćdziesiąt, nie grane.
Bardzo dobra cena.
Jak chcesz, to ci mogę oddać cztery takie.
A ja mam tam jeszcze jole jakieś kupiłem sobie na Amazonie.
No ostatnio Chrusta mnie męczył i mu te Nitako mówiłem, że mam, ale już zdążył ktoś inny je kupić. Pamiętasz, jak pokazywałem, jak ten Daniel był?
Ale też tak.
I oddałem, nie te kupił.
Ale te Tibary chyba najlepsze piłki moim zdaniem.
Nitako też są super.
No tak.
No i tamte sprzedałem, a tu powiedziałem Chruście, że jak będzie pan Janek miał, to kupi od niego. I mu napisałem es em es a, że już mam piętnaście, jak potrzebujesz to.
No i miło.
To Tomka też są super, ja tymi dzisiaj grałem.
Rewelacyjne, nie pękają w ogóle.
No. Ile kigi za wiele. Ale najbardziej to mnie irytują ci, co podchodzą, a piłkę masz? A ja mówię, ty, a jak widziałeś, żeby ktoś bez piłki grał?
A to jest, wiesz, że to jest tak siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent pyta, czy masz piłkę.
Dziadostwo to jest, no. Dziady kalwaryjskie. Na rakietkę było stać, a na piłkę nie stać. Byle jaką, najwyżej słabą jakąś, ale piłkę trzeba mieć. Kamieniem będzie grał? Wczoraj się zgrałem na tym Piasecznie. Ze Szmaglińskim dwa trzy popłynąłem, ale był w szoku.
Ale to ładnie. Bo Szmagliński to ciężki zawodnik.
Bo było dziesięć sześć, dziesięć sześć, dziesięć sześć piąty miał w grupie. Ja już przegrałem dwa mecze i grałem tak luźno trochę, wiesz, bezstresowo. dziesięć sześć, cztery meczowe. Jedna, druga, trzecia, on już zdygany, wiesz, dziesięć dziewięć. I tak jak stół jest, na sam róg mi tylko było słychać, nie było nawet widać jego, bo takie...
O, tak zwany stempelek.
No ale...
Paweł, przepraszam, tylko nic nie chlapnij z kibicowskiej życzliwości, bo ja dopiero będę oglądał mecz. Jak cokolwiek wiesz, to...
Nie, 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 do internetu nie ma, ja nawet nie odpalałem.
Dobrze, żebyś nie chlapnął w rodzaju o, Krzysiek dzisiaj, wiesz, dzisiaj dziesięć zero, to ja nie chcę nic wiedzieć, tyle będę oglądał.
Nie, nawet nic nie, nie, nic nawet nie obstawiałem ani wczoraj, ani dzisiaj. Z kim oni dzisiaj grają?
West Ham, chyba, tak, West Ham.
No co będę później ci powiem.
U nich?
Słucham? Nie, nie, nie.
Ale u nich?
To ja też nie lubię. Kiedyś tak przyszedł, fajnie, że się nie
U siebie, tak? Liverpool?
Do zobaczenia, miło było.
spotkałem.
U siebie Liverpool?
Dziękuję. Tak.
U siebie? Bo u siebie West Ham to niebezpieczny.
Tam chyba pięć zero było. Wiesz, to różnie bywa.
Znalazła się, Paweł.
O, nie, widzisz, że już cię... Ja pamiętam, jak te, te piętnaście czy dwadzieścia lat temu był taki meczyk, jeszcze chyba Beckham grał. trzy zero West Ham do przerwy z Manchesterem United.
No.
Po przerwie trzy pięć.
Tottenham, Tottenham.
Ja nie, West Ham Manchester United.
Tomek, to
Stary bardzo mecz.
Tak.
chyba jednak moja woda nie wypiłem.
Twoja uryna.
Co za koleś. Ale twoja.
Twoja uryna, twoja.
No i powiedziałem, że twoja.
Co mówi, że coraz gorsze te przypadki w robocie, coraz gorsze?
A czy wiesz co, dużo jest dzieciaków niestety leczonych psychiatrycznie. No. To jest, wiesz, no, z takim dzieciakiem nie ma pracy żadnej. No.
Nie ma, nie ma, nie ma.
On jest, wiesz, dwa dni jest normalny, a trzeciego dnia się zamyka w kiblu, barykaduje się i...
No to są ci dwubiegunowi, to przecież oni nie mają wpływu, nic się w ogóle nie, nie ten.
Czyli on jak nie bierze tych antydepresantów, to w ogóle...
Nawet jeżeli je bierze, to nie zmienia faktu, że są bardzo trudne sytuacje często.
Musisz go pilnować cały czas.
Znaczy ja na szczęście mam chłopaków z zawodówki, ja mam zupełnie inną bajkę, się nie kopię z tymi gnojami tak. Ale jak tak patrzę, to wiesz, mi tych dzieciaków jest żal. Bo na przykład w Polsce nie ma y, żadnych ośrodków psychiatrycznych, w których leczeni by byli chłopcy aspołeczni.
No tak.
Nie ma żadnych.
Nie, oni zamykają, wiesz.
Poza tym zamykane są kolejne oddziały psychiatry, leży to kompletnie, no.
Dokładnie.
I
Dokładnie.
Trzymajcie się.
tak, takie aspa aspergery, autyzmy, to to wszystko jest, wiesz, na, na ten, jak rodzice nie mają podejścia i cierpliwości, to to jest stracony człowiek.
Cześć! Szkoda mi tych dzieci. A czasami, a czasami jest tak, że jakbym mógł, to bym mógł ostatnio w łazience taki właśnie chłopiec dostał ataku i do mojego kolegi mówi o jego córce. Czy ruchasz swoją córkę, że rucham ci córkę? Słuchaj, to ten mój kolega. Ja mówię, Maciek, mówię Maciek, Maciek.
Zatrzymał.
Tak dla pewności jeszcze, ale chyba nie. Nie, nie. Nie rozkręcałem się tu za bardzo z rozkładaniem.
Ojoj, zgniotłem sobie policzek.
Trudne tematy.
No właśnie.
Te czasy też tak, wiesz.
I czasy trudne, to prawda.
Czasy, czasy wygenerowały tą pogoń po tej post, postkomunie za pieniędzmi. Dodawanie komóreczek, masz tu telewizorek, popatrz.
No to wiesz, no to jest niefiltrowanie przez rodziców, co oglądają, jak oglądają, kiedy.
Wiesz, poza tym ciężko też to kontrolować, bo jak nawet nie masz w domu, to sobie w szkole, będzie w szkole u kolegi oglądał.
Taka nadpobudliwość, nadpobudliwość.
To nie masz, wiesz.
Tak, po szkole idzie do kolegi. Nie to tam, że to musiałeś pytać, czy możesz, ile, że sąsiadka mnie wyganiała. Nie, już godzinę graliście, wystarczy, koniec, do widzenia, no nie?
Starczy, starczy.
Idź do domu, tam masz, tam masz, tam masz swój dom, dziękujemy, do widzenia, no nie?
Tak.
Tak jest. Wiadomo, że dzieciak to by pół dnia siedział w komputerze.
A jak? No ja też pamiętam, jaki byłem. Jakby mnie mama nie wygoniła, to bym siedział do rana, nie?
Kurde. Kumpel miał komputer, wiesz, dwóch miało na bloku, to to wiesz jak to, to kiedyś jak telewizor, pół wsi oglądało, nie?
Na zmianę chodziliście. No.
Można to Dobra, idę wziąć zimny prysznic, wrócę, później tabelkę zrobię.
Dobra.
Kant miało wejść! Znowu kantem, no nieprawdopodobne.
O Jezu, muszę usiąść, bo już mnie wszystko boli.
Ja też tu od rana jest.
No i dobrze, słuchaj, trzeba czasami, wiesz.
Kurwa, tydzień taki przejebany miałem, wiesz, w robocie, non stop.
To się przynajmniej odwlokę.
Ale nie mam orientacji, wiesz, zmęczenie po prostu.
No, trudno jest. Wieczorem piwko sobie wypijemy i będzie git.
Ojej, jest.
Co?
Jadłem.
No i bardzo pięknie.
I puść bóle. Wtedy mam wolne.
No i pijany, pijany, pijany.
Ale wygrał syn.
Ten z tej strony? No ten to znam, tak.
Fajnie ode mnie.
Twojego chłopaka to znam, że no tego drugiego.
Wygrałeś? dwa zero? A, no wygrałeś teraz, tak? Pierwszego wygrałeś? Musisz bardziej tą spinę grać tą, bo próbujesz, próbujesz wchodzić pół topspin z pałowaniem. I, i ten, i taśmy, większą przestań, tak jak ja czasami taśmy. Mówię, a on on wystawia w sumie przystawkę piłki, jak wali.
Nie ma pod, nie jest na podkładzie.
I to to właśnie walisz te pół topspin rozbicie, nie? I wtedy jest taśma. A jak, ale ktoś jak sam idzie topspin, to jest w porządku.
Zmiana pokoleniowa nastąpiła.
I wiesz, jak, jakbyś tak dał topspin, topspin, to któryś ci wystawi wyżej i wtedy pałka.
Żebym we wtorek jak będę gdzieś jechał grać, to żebym znowu z tym nie został, to zrywam i żeby już postaramy się. Może przyjedziemy akurat
Siły!
Proszę, proszę.
Jest serda chyba.
Pograł Stasiek
Brawo Tomek, brawo Janek, Góra Kalwaria, góra budowlani.
Ten braciszek jego, lekki taki,
No.
Lewo.
też wyższy, nie?
Tak.
Miłoszek taki.
No, no.
No. Yy, było dwa jeden dla tamtego. Yy, w następnym secie czwartym dziewięć siedem.
Trzy dni bym tam został i nie dowiózł.
Ty świnie, kurwa, po kolei pierdoli.
Nie dowiózł.
Nie dowiózł, ale jakby było dwa dwa, piąty set naszego, a tamten zaczął się palić.
Padaczka.
No, a dwie świnie mu to, kurwa, i to nie wiesz.
A trzeba pilnować dziecka, bo tak dobrze chłopak gra, to kurwa.
No, ale tamten, no mówię ci, kurki, tamci to to nacisnąć forehand strzeli, a ten mój to jest taki mądry gra.
Myślący jest.
Przystaweczka i to jeszcze po kierunku. Siłę No, a jak mu da na forehand, to wchodzi, wchodzi, kurwa, forehandem.
To super. Czyli, czyli jest myślący dzieciak. Myślący dzieciak jest.
No a z Pawłem jak grał, też nie wygrał, nie?
Tylko nie dzisiaj, tylko to było na tamtym.
No nieważne, ale...
Tak, i jest na YouTubie. Jakbyś znalazł miłość jego Paweł Wiśniewski, no.
Uuu, Pawła? Sprawdzę sobie. A z kiedy to jest?
No.
Dawno?
Z tamtego miesiąca.
Kurwa, to sobie prześwietlę.
No. I Paweł z nim gra, Paweł Lutowski, a on skróta, piłka u Pawła dwa razy siadła.
Wiesz, może się okazać, że ma kurwa rękę jakiś talent jest, wiesz? Bo to trzeba...
Tak, bo to kurwa niemożliwością, żeby takie rzeczy.
Słuchaj. Mój kolega...
Nawet Krzysiu walę na treningach pod piłkę. Z całej pary kurwa jak potrafi.
I ten sobie łapie.
I jeszcze te moje zakręcone, nie? A on kurwa mi po kierunku odbiera.
U mnie taki Darek chodził, słuchaj.
W drugą stronę, no i co?
Świetny zawodnik tam o ekstraklasy się dotarł. On był z takiej małej wsi, kurwa, słuchaj. I też go koleś właśnie znalazł i go szkolił. To do dzisiaj ten Darek mówi, kurwa, gdyby nie ten facet, co mnie znalazł, to ja bym, kurwa, nigdy tenisa.
No, ale mówię, ma taki ładny.
A to taka wioseczka, kurwa.
Wyczucie ma.
Cześć chłopaki. Dzięki. Co to za guma się, co się stało?
Ja zerwałem. Ograł mnie trzy zero, jak już on mnie ogrywa, to musiałem to zerwać. <laughs>
Uuu, to kieszonka wstrzymana na tydzień.
Dokładnie.
<laughs> No tak to jest, że dzieci ogrywają. To super, to fajnie, że taki dzieciak jest.
No, jest naprawdę.
Wiesz, ty się już motywacja łatwiej do pracy.
Nie, słuchaj, kurwa, jak ja to Piaseczno albo tu pod górę.
Kurwa, jakbyś pojechał już było około mokre. Super.
No teraz trochę poślizgnął się, bo kleja i wjazd, nie?
Widzisz, też jeszcze w takim wieku dzieciaki mają tak, że są... Forma się bardzo, są chimeryczne.
Tak, ale wiesz, ale jak się pogadamy z nimi, to, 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 to się słuchają.
Wiesz, ty jesteś, on ci ufa, wiesz. Ty się nie drzesz na niego, tylko mu tłumaczysz, bo wiesz, jak ja na przykład patrzyłem tam gdzieś na spójni ojciec, tam jakaś córka.
No nie, oczywiście, tak.
Wyszedł, kurwa, z nią powiedz, panie, weź pan, kurwa, ale telefon, kurwa, zamknij, no.
Tak się będzie wyzywał? No.
Czy ci trenerzy tam, kurwa, tam wiesz. To trzeba właśnie kontakt mieć, relacje, spoko. Jak będziesz się darł, to on za piątym razem już ci nie powie, co on potrafi, ci nic nie powie.
Zgadza się. Tak.
Albo będzie, wiesz, tylko cię zobaczy, to będzie mu się ręce trzęsły.
No.
Właśnie.
Tak jest.
A to ma być wsparcie. Nie idzie, to nie idzie.
No. Nie hamuj ręki, graj do końca.
Skąd on wyskoczył?
No.
Mam piłkę na rakiecie, no. Papieru.
Myślałem, że wczoraj byłem na tym turnieju tam. Yy, no.
Duże?
Myślałem, że będziesz tam Samoraj przyszedł, Zenek.
Nie, pracowałem i a wiesz, jest dwóch elektryków do zmienić.
A.
Bo chciałem się nawet zamienić na noc, żebym to wiesz, znaczy wiesz, ja nie mam roboty, tylko na utrzymaniu ruchu, nie?
No, to masz
I wiesz, nie miałem się z kim zamienić, wiesz.
No, ale musisz być pod kontrolą. Musisz być czujny.
Tak, no, telefon do telefonu, wiesz. Bo tego, wiesz, bo tak to nieraz jak jest to zamieniam, jak mam dzień, to się na noc zamienię.
Ja rozumiem. Na noc.
No i wtedy wiesz, przyjeżdżam na turniej, nie? Ale jak bucha zmienienie, to nie ma szans.
Nie.
To nie ma się co w ogóle, wiesz. Są rzeczy ważne i ważniejsze.
trzy jeden Gołąbka wygrał.
Ja już na ping-pongu nie zarobię.
No mnie to tylko dla zabawy.
Tyle tylko, wiesz, żeby te gnaty ruszyć, żeby czegoś nie, za, nie zaspać.
Nie, oczywiście, ja to nie traktuję, wiesz, ja bym bez tego nie umiał żyć, powiem ci szczerze. Nie, nie umiałbym. Ja tej gry nie będę grał w lidze i bo mam taki zamiar sobie dać spokój na razie w roku. To sobie jedziemy wspólnie, to tam se pojadę, wiesz o co chodzi?
No, no tak, się poruszasz, no.
To mi sprawia przyjemność, to mnie kręci, ja to lubię oglądać w domu, wiesz, i, i tyle.
Tak, bo to... Ja też, też.
Mamy podobne tego, mamy podobne podejście.
Tak, tak.
Jak to mówi moja żona, teraz to już twoje hobby. To jest twoja
Tak, no,
Ty no,
zabawa teraz.
oczywiście.
pół nie grałem.
Z Zenkiem dwa razy przegrałem.
No i Zamek widzisz, Terminator. Ja wczoraj z nim, słuchaj, tam tutaj tego, wiesz, prowadzi jeden zero, tam po jeden, dwa jeden. Yy, miałem, nie, po, po jeden miałem dziesięć sześć. No coś mi tam gada, ja mu odpowiadam, dwanaście dziesięć.
Seta ci urwał?
Pięć razy. Po dwa było, o dwa sety. Tak.
Ja pierniczę.
Ale ja, ja grałem pod rząd, później mówię, nie martw się, nie gadam z nim w piątym secie i już do dwóch, do trzech.
Michał, dziesięć jedenaście możesz zabierać.
Ale grał to tak, wiesz, wyjazd sam tylko przystaweczka.
No, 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 przystawka, nie? I co?
I tak. Ja mu wtedy dopiero jak wiesz, jeden top spin, jak on mi odpalił, drugi poprawiałem, to on to wygubiał.
A, już nie miał tego trybu.
Tak. Ale jak mu, słuchaj, raz tylko ją takiego śmietnika.